Witam. Po otwarciu Gmaila otworzy nam się okno wiadomości odebranych. Z lewej strony znajduje się lista etykiet. Etykiety te możemy sobie wyobrazić jako nalepki, etykiety na szufladach, do których będziemy wkładali wiadomości w sposób uporządkowany, podzielony na kategorie. I są to katalogi stałe, takie jak odebrane, oznaczone gwiazdką, czaty, wysłane, wersje robocze, kręgi. Natomiast są też etykiety, które są nadane jako, nazwy są nadane przykładowe, na przykład osobiste podróże, praca, żeby zmieniać. Po prostu to jest jako przykład kategorii, na jakie możemy wiadomości podzielić. Moim zdaniem dobrym kryterium do selekcji jest osoba korespondenta lub grupa osób, na przykład rodzina. Żeby to zrobić, po prostu musimy sobie założyć nową etykietę. Żeby założyć nową etykietę, czy też nową kategorię, według której będziemy porządkowali wiadomości, klikamy na napis więcej. Rozwinie nam to dodatkową listę i na dole znajduje się opcja zarządzaj etykietami i utwórz etykie- nową etykietę. Na napis otwórz, utwórz nową etykietę pojawia nam się małe okno dialogowe, więc jako nazwę etykiety wpisuję Zosia. Potwierdzamy przyciskiem utwórz. Tutaj z lewej strony na liście etykiet pojawiła nam się nowa, nowa etykieta Zosia. Etykiety są porządkowane alfabetycznie. Możemy zmienić nazwę i na przykład nadać nazwę jeden Zosia. Wchodzimy w opcję Zarządzaj etykietami. Otwiera nam się pole do edycji etykiet i wyszukujemy naszą etykietę z nazwą Zosia. Klikamy przycisk Edytuj i wtedy nadamy nazwę jeden Zosia. I tą nazwę zapisujemy. Zmieniliśmy nazwę. Widzimy, że z lewej strony etykieta Zosia wysunęła się na pierwsze miejsce. Dodawać etykiety i zmieniać nazwy możemy w każdej chwili. Dobrze jest to zrobić na początku. Przy, klikając na napis odebrane, wracamy do katalogu odebrane. Te nazwy po lewej stronie po prostu otwierają nam poszczególne katalogi, czyli poszczególne szuflady, w których mamy poukładane wiadomości według kategorii nazwy danej etykiety.
Listą etykiet możemy zarządzać następująco. Mniej więcej po środku z lewej strony znajdują się napis mniej ze strzałeczką lub napis więcej ze strzałeczką w dół. Klikając na więcej otwieramy całą listę, a na dole jeszcze ma-, mamy opcję zarządzaj etykietami. Klikamy na tą opcję i otwiera nam się pole edycji etykiet i w tym miejscu możemy sobie usuwać. I etykieta praca może być niepotrzebna, wobec tego usuwamy. Jest, pojawia się pole dialogowe trzy, potwierdzamy usunąć etykietę praca, usuwamy i w ten sposób na liście nie mamy etykiety praca. Jeśli przyjrzymy się wiadomościom, zauważymy, że pojawiła się nowa, nam nowa osoba, Kazimierz. Wobec tego założymy sobie etykietę, czyli tak jakbyśmy szufladkę zakładali z nazwą Kazimierz. W tym celu klikamy sobie na napis więcej z lewej strony, rozwijamy pełną listę etykiet i wybieramy opcję utwórz nową etykietę. W polu nazwy etykiety wpisujemy Kazimierz i potwierdzamy przyciskiem utwórz. W ten sposób z lewej strony pojawiła nam się etykieta Kazimierz. Oczywiście u góry również pojawił nam się komunikat, że etykieta, etykieta Kazimierz została utworzona. Mogę to zrobić w ten sposób, ponieważ ta wiadomość jest już przeczytana, yy, znajduje się tutaj w tej dolnej części i nie jest wyświetlana pogrubionym pismem. Yy, klikamy na kwadracik znajdujący się z lewej strony wiadomości. W ten sposób zaznaczamy wiadomość. Zobaczcie Państwo, że tutaj w kwadraciku pojawił się ptaszek. Wiadomość zabarwiła się na kolor żółty, a tutaj pojawiły się ikonki podobnie jak przy otwarciu wiadomości. Otwieram sobie katalogi etykiety, do których mogę, mogę sobie przenieść. Wyszukuję Kazimierz, klikam i mam ponownie przeniesiono wątek do Kazimierz. Jeśli chcę sprawdzić te wątki, które zostały przeniesione, oczywiście mogę otworzyć szufladkę opatrzoną etykietą Kazimierz. Po prostu z lewej strony klikam na to, pokazuje mi się widok, widok tej szufladki, tej, tego katalogu opatrzonego etykietą Kazimierz. Przeniesione są dwie wiadomości, widzimy, że te wiadomości tutaj się znajdują. Klikając na odebrane, wracamy na widok pola odebrane i mamy też, widzimy kolejną wiadomość od kogoś, kto się nazywa Prokionis Altair. A nie mam katalogu założonego. Mogę kliknąć, zaznaczyć tutaj tą wiadomość, klikamy. Pojawiły nam się znowu te przyciski do manipulacji wiadomościami. Otwiera się lista opcji, ponieważ tutaj nie mam tej osoby, więc sobie tą kategorię po prostu zakładam od nowa. O, mi komputer podpowiada utwórz nową. Pojawia się pole dialogowe z po prostu potwierdzeniem utworzenia etykiety, więc potwierdzam, otwieram i potwierdziło mi się, że wątek Prokionis został przeniesiony do Prokionis, a po lewej stronie pojawiła się następna etykieta. Myślę, że w tym odcinku to już będzie wystarczająca ilość informacji i dziękuję.